Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do Was zmierza. Słońca, no w dniu wczorajszym się nie udało, nie udało mi się dla Was tutaj machnąć nagranka właśnie co dzisiaj do Was zmierza, no z przyczyn takich jak Wam tłumaczyłam, tak, dlatego że po prostu byłam w podróży i zanim, słuchajcie, dojechałam na chatę, to już po prostu było zbyt późno, ale zdążyłam, kochani, w dniu wczorajszym, aczkolwiek bardzo późno, już nie chciałam Was tutaj, że tak powiem, bardzo późno obciążać jakimiś tam filmami, ale zdążyłam przygotować również filmy dotyczące, proszę Was, czy on, ona tęskni za Wami, czyli to, co obiecałam Wam, że zrobimy sobie i ono jest przygotowane. No i również, kochani, film pod tytułem Co pełnia księżyca, która miała miejsce we wtorek, pełnia z zaćmieniem dodatkowo, kochani, wniesie do Waszego życia, tak? Co po tej pełni się tutaj dla każdego z Was, kochani, może wydarzyć. Ale teraz, zanim te filmiki sobie opublikujemy, bo na razie jest blady świt, więc ja tutaj, że tak powiem, poczekam, aż wszyscy się pobudzicie, wypijecie sobie kawki, kochani, zasiądziecie być może przy święcie, tutaj bardziej do Polski, tutaj oczywiście te słowa mówię, um, słuchajcie, do pecetów, żeby zobaczyć, co tam na fejsach słychać, na YouTubach co słychać, moi drodzy, i tak dalej. No to po prostu tutaj opublikujemy sobie te filmy, żebyście mieli co oglądać. Kochani, póki co sprawdzamy, co dzisiaj do Was zmierza, czego możecie się dzisiaj spodziewać e, słońca, jakie energie dzisiaj do Was uderzą, czy też sytuacje, z którymi będziemy się zmierzać. Moi drodzy, karty w międzyczasie tasowałam sobie, przetasowałam też zanim włączyłam kamerkę. I moi drodzy, a w ogóle to nie wiem, mam nadzieję, że trochę tęskniliście za mną, nie? Przez ten jeden dzień mam takie wrażenie, słuchajcie. No nie wiem, zastanówmy się dobrze. Dobra, słońca, startujemy, zaczynamy od baranka. Baranek, baranek. Co dzisiaj do Was zmierza, baranki? No kochani, u Was jakaś sytuacja, yy, słuchajcie, jakichś niejasności, jakichś sekretów, jakichś tajemnic, jakiegoś zacienienia umysłu. Czegoś nie będziecie wiedzieć, nie będziecie wiedziały, co myśleć, jak kombinować. Yy, moi drodzy, jest jakaś taka sytuacja tutaj, takiej, no bym powiedziała, pustki w głowie. Co niektórzy mogą, kochani, mieć jakieś iluzje w głowie, co gorsza, tak? Bo oczywiście, jeżeli tworzymy sobie iluzje, których nie ma, no to tworzymy sobie scenariusze, których nie ma, moi drodzy, a tym samym później popadamy w taki stan, powiedziałabym, lęków, strachów, jakiejś takiej sytuacji, która całkowicie jest bezpodstawna, więc drogie barany, weźcie pod uwagę to, czy to, co myślicie, to, co wam się gdzieś tam kluje w głowie, ma faktycznie rację bytu. Bo jeśli nie ma, moi drodzy, to starajmy się z tego wychodzić. Jakieś pewne rzeczy, które mogą być przed Wami utajone, albo Wy, drogie baranki, chcecie coś w sekrecie trzymać, bo oczywiście tutaj odwracamy tę energię. Oraz, moi drodzy, co niektóre z Was mogą dzisiaj odczuć ogromną tęsknotę za drugą stroną. Właśnie, kochani, skoro film, czy on tęskni, to być może jeżeli tutaj to te słowa, które powiedziałam, tyczą się tutaj jakiegoś baranka i tęskni, i ta tęsknota jest obopólna, bo ja na tej karcie widzę dwa wyjące wilki za sobą, no to, moi drodzy, może też tak być, że Wy już macie swoją odpowiedź. Tak, Zenek czy Kaśka tęskni za Wami. Ale moi drodzy, to zobaczymy sobie oczywiście na tym drugim czytanku o tej tęsknocie, natomiast tęsknota może się barankowi również, yy, słuchajcie, udzielać. Co dla byka? Co dzisiejszy dzień wniesie dla byków? No i przy okazji dla mnie.
Wow. <laughs> Słuchajcie, wniesie diabła. Wiecie co, ten diabełek ostatnio to tak troszeczkę mnie prześladuje w różnych y, czytaniach. Y, nie wiem, nie wiem czemu, słuchajcie, jakiś zamęt, jakieś, słuchajcie, tutaj sytuację próbuje, że tak powiem, zamęcić. Bo diabeł to jest taka, słuchajcie, karta, gdzie bardzo często, słuchajcie, diabeł, po, pro, no nie wiem, chce swoje szyki wprowadzić, tak, i jakby stworzyć jakiś zamęt w różnych kwestiach, albo po prostu postawić na swoim, albo po prostu gdzieś tam coś pomieszać, jakieś pewne sprawy. Ale diabeł to, moi drodzy, również sytuacje, w których mamy ogromne ciągoty do czegoś, tak, mamy, nie potrafimy się czemuś oprzeć. Jest to sytuacja oczywiście namiętna, seksualna, taka bym powiedziała wręcz y, obsesyjna na jakimś punkcie, więc co niektórzy być może mają. Y, ale też, moi drodzy, opcja pod tytułem, opcja pod tytułem E, uważajcie też na manipulantów, na osoby chcące wami sterować, bo być może, słuchajcie, taka sytuacja również być, że ktoś z boku, słuchajcie, będzie tak z wami prowadził konwersację, rozmowę, że w pewien sposób będzie chciał, że tak powiem, wpłynąć na wasze ruchy, na wasze czyny, na wasze myśli, słuchajcie, na wszystko, tak? Więc gdzieś tutaj, słuchajcie, uważajcie na takich podpowiadaczy z boku, bo to niekoniecznie mogą być dobre intencje wobec was i niekoniecznie dobrze ktoś tutaj będzie chciał um, właśnie na was wpływać. Oczywiście, słuchajcie, to mogą być i też wasze tendencje, tak? Czyli to, że będziecie chciały na kogoś wpłynąć i jak w jakiś pewien sposób kogoś pobudzić do myślenia, do działania, ale, ale tak troszeczkę powiedziałabym z taką nutą no, pociągania za sznurki, tak? Więc moi drodzy, oczywiście te energie mogą być um, oczywiście odwrócone, że nie tylko ktoś wobec was, ale nawet i wy sami takie tendencje możecie mieć. W dużej mierze, kochani, czuję to tak, jakby, słuchajcie, coś gdzieś, ktoś, coś, nie wiem, czy ktoś, czy coś, mogło chcieć mieszać szyki i wasze życie. Zwróćcie, kochani, na to uwagę i na ludzi wokół was i, y, będącym. Jeżeli czegoś się będziecie bać, lękać, no to, kochani, niekoniecznie to może być uzasadnione, tak? Jeżeli chodzi o bliźnięta na dzisiaj, <clears throat> bliźnięta, kochani, dzisiaj będą stali na straży swoich domostw, swoich racji, swoich przekonań i nic, że tak powiem, tutaj nie powinno Was zwieść, żebyście od tego zdania, czy też przekonania, moi drodzy, odeszli, czy też w stosunku do czegoś. Macie stać z dumnie podniesioną głową do góry i, że tak powiem, jeżeli Wy będziecie czegoś chciały, drogie bliźnięta, bądź będziecie chciały coś uskuteczniać, to w dużej mierze, kochani, macie nie dać się z tego stanowiska zwieść. To znaczy, jeżeli ktoś przyjdzie i powie, dobra, tam stara, odpuść sobie tego zenka, albo załóżmy, dobra, stara, weź tam, przestań pieprzyć, bo zasadniczo to, co ty chcesz, to jest w ogóle bez sensu, to wy macie nie dać, że tak powiem, sobie tego odebrać. Wy macie w tym stanowisku stać dalej, tak? Czyli krótko mówiąc, dumnie podniesioną głową. Powiedziałabym, że też lekko siebie ochronić, nie pozwalać sobie na przekroczenie tak zwanych magicznych barier, żeby ktoś zbyt bardzo, że tak powiem, słuchajcie, szarogęsił się gdzieś w waszym życiu, bo ta karta również, moi drodzy, bardzo mocno to podkreśla, więc weźcie to, kochani, też pod uwagę. Dobra, co dzisiaj zmierza do raczka? Raczek.
Do raczka, moi drodzy, dzisiaj zmierza bardzo fajny czas. Słuchajcie, no mamy czwartek, ma, czy było, stop, mamy piątek, kochani, a więc mamy końcówkę tygodnia, jeszcze dodatkowo, kochani, święto, być może jakieś imprezy dzisiaj planujecie, więc raki mogą planować imprezy, mogą wyjść na imprezę. Możecie, moi drodzy, w jakiś tam dużej, w dużym stopniu, kochani, zechcieć sobie właśnie poświętować, poimprezować, chlapnąć, kochani, coś głębszego. Dobre kontakty towarzyskie ponadto, czyli jeżeli nawet jak to nie będą imprezy, to słuchajcie, bardzo dobre kontakty towarzyskie, dużo śmiechu, dużo, dużo zabawy, dużo bardzo dobrej komunikacji. Flirty, zaznaczam, romanse, które mogą dzisiaj być bardziej uwypuklone, bo mamy kartę trójkową, a więc być może, słuchajcie, jakieś trójkąty się tutaj mocno, słuchajcie, uaktywnią. Więc taka tendencja, kochani, też tutaj może być. Słuchajcie, dla Krystyny, która robi nam czasóweczkę, podkreślę to bardzo mocno, karcioszka na dzisiaj. Krysia to bardzo taka podróżniczka, ona bardzo często gdzieś wyjeżdża, ale no zaraz zobaczymy, co dzisiaj Kryśka będzie odwalać. Krysiu, dla Ciebie karta? No właśnie, ahoj przygodo, więc całkiem możliwe, Krysia, że Ty dzisiaj gdzieś tam faktycznie będziesz coś planowała, niekoniecznie może, że dzisiaj, w dniu dzisiejszym weźmiesz plecak i wyjdziesz z chaty. Mogą to być tylko jakieś plany nawet na ten weekend, ale coś Cię korci, coś Cię gna, masz ochotę na to, żeby po prostu po spontanie coś wykonać. Nie wiem, być może wyjechać, być może nawet nie wyjechać, ale coś zrobić, bo masz na coś ochotę, tak? To jest taka karta, wiesz, Jezu, chcę tego, dobra, ja już tam nic i tego i lecisz za tym impulsem, tak? To jest jakoby coś na ten, na ten styl. No i moja droga Krystyno, no to, no to dobra, to tam zakładaj buty, leć, bo ten impuls, ta taka reakcja spontaniczna w tobie może się, słuchaj, w dniu dzisiejszym uruchomić albo na dzisiaj, albo na najbliższy czas. Dobra, co zmierza do lwa w dniu dzisiejszym? Kochani, również czas miło spędzony towarzysko, bo karta czterech buław pokazuje mi tutaj zabawy, taniec, śpiew, słuchajcie, i bardzo fajne śmiechy, chichy i tak dalej. Ale to jest również karta randek, karta związków, karta spotkań pomiędzy wami a jakimiś konkretnymi osobami, z którymi chcecie się spotykać, randkować. Karta budowania jakiejś relacji albo tego, albo jakiegoś takich zalążków do czegoś, żeby tą relację budować, również jak najbardziej. Oczywiście, słuchajcie, związki miłości i tego typu rzeczy to też mogą być relacje przyjacielskie, koleżeńskie, kochani, gdzie tutaj coś wspólnie razem uskuteczniacie, coś rozwijacie. Planowanie czegoś w związkach. Jeżeli jesteście już w jakimś stałym związku, załóżmy, to możecie podczas waszych spotkań, czy też nawet bycia razem w tej chwili w domu, bo na przykład mieszkacie razem, próbować coś wspólnie w, ten, w tym czasie, w dniu dzisiejszym, nie wiem, wdrożyć jakieś plany, jakiś rozwój tej relacji, kochani, być może coś zmienić, może pójść z czymś do przodu, ale ogólnie czas towarzyski, jakikolwiek by on nie był, jest bardzo dobry i taki właśnie nadający się na spotkania i na randki. Co idzie w kierunku panny?
Do panienki zastój, kochani, panna dzisiaj stanie w miejscu, to znaczy jakieś pewne rzeczy, pewne sprawy, być może te, na której pannie zależy, nie ruszają dzisiaj z miejsca, krótko mówiąc, utkną w punkcie martwym. Jest to taka karta właśnie mówiąca o tym, że jeżeli panna chciałaby, żeby coś dzisiaj popchnąć do przodu, zrobić coś, czeka za czymś, no to może się nie doczekać, kochani. To jest taki czas przestoju tego, że wszystko jakby stoi w miejscu i nie jest ruchawe. Karta, słuchajcie, powiedziałabym tego, że możecie na pewne sprawy spojrzeć z zupełnie innej perspektywy, może Was olśnić w wielu kwestiach, możecie coś zobaczyć zupełnie inaczej, moi drodzy, więc czasami taki czas, może nie tyle, że przestoju, ale tego, że, kochani, gdzieś możecie coś zobaczyć całkowicie odwrotnie niż do tej pory widzieliście i wyciągnąć z tego jakieś słuszne wnioski. Więc być może wszystko się będzie ruszać, ale do Was przyjdzie jakaś złota, kochani, myśl do głowy. Dobra, co zmierza dzisiaj, co dzisiaj zmierza w kierunku wagi? W kierunku wagi, kochani, zmierza sytuacja pod tytułem, że albo waga dzisiaj gdzieś podróżuje, gdzieś wyjeżdża, bądź będzie planowała te wyjazdy, te podróże, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że mogą być takie panny, kochani, którzy chcą zamknąć stare drzwi i otworzyć nowe. Co dla Was to oznacza, nie mam bladego pojęcia, bądź też e, oczywiście energia odwrotna gdzieś w otoczeniu wagi. Być może jest jakaś osoba, która zamknie stare drzwi i otworzy się na całkowicie nowe drzwi. E, bo to, kochani, tutaj nam e, bardzo mocno też pokazuje się no, w tej karcie, że to też może być sytuacja odwrotna. Ale słuchajcie, gdzieś coś się kończy i to definitywnie. Ktoś już nie wraca do pewnych rzeczy, ktoś już nie ma ochoty, że tak powiem, zostać w tym punkcie, w którym był i będzie chciał, kochani, gdzieś pójść z czymś do przodu. To jest taka karta, w której trzeba coś już zostawić za sobą po to, aby iść, kochani, naprzód. Nie oglądając się za siebie, nie oglądając się wstecz, tak? Pewne rzeczy już kończymy. Wypłynięcie na szersze wody, gdzieś otworzenie szerzej umysłu na coś, moi drodzy, ochota do tego, żeby gdzieś rozwijać swoje życie, tak? W jakimś konkretnym kierunku i jakby już nie zostawać w tyle, nie zostawać w starych jakichś relacjach, w starych, w starych jakichś, powiedzmy, klimatach, które do tej pory waga gdzieś tam przykładowo, kochani, w których się po prostu obracała. Czyli krótko mówiąc, ruszamy ku nowemu, ruszamy ku czemuś, czego wy jeszcze nie wiecie, jakie będzie, <clears throat> ale nie chcecie tego zostawiać, nie chcecie tego puszczać, wy chcecie z tego skorzystać. Bardzo fajna karta bramy, karta przejścia. Więc wagi, no jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie dla Was. Dajcie znać w komentarzach. Dobra, co zmierza do Skorpiona dzisiaj? <clears throat> Słuchajcie, karta sprawiedliwości, karta mówiąca o tym, że czas w końcu szczerze z kimś porozmawiać, szczerze tutaj przedstawić jakieś pewne swoje punkty widzenia, moi drodzy, bądź też zdecydować się, co wybrać wreszcie. Karta sprawiedliwości, karta oszacowywania za i przeciw, karta oszacowywania, co jest lepsze, co gorsze, karta podejmowania jakichś konkretnych, kochani, decyzji. Co dla niektórych sprawy urzędowe, nad którymi trzeba będzie dzisiaj być może podyskutować, przysiąść, zastanowić się, Bo oczywiście, no słuchajcie, jeżeli to jest Polska, no to mamy dzisiaj wszystkie urzędy pozamykane. Ja nie chcę powiedzieć, że ktoś będzie latał dzisiaj po adwokatach, na przykład po sądach i tego typu rzeczach, ale być może, słuchajcie, będzie gdzieś być może prowadził rozmowy, czy też podsumowywał jakieś dokumenty, jakieś sprawy, być może przygotowywał je na następny czas, w którym będzie musiał na przykład z takimi urzędami się gdzieś do, do, do urzędów, do których będzie musiał się wybrać. Ale ogólnie jest to karta również, kochani, podsumowań, przejrzenia pewnych spraw, przedyskutowania pewnych spraw, podjęcia jakichś pewnych decyzji, kochani, być może urzędowych, być może prawniczych, bo tutaj w tej karcie, kochani, no gdzieś ten taki miecz sprawiedliwości nam się bardzo mocno uaktywnia i czas na jakieś konkretne rozmowy. Dobra, co zmierza w kierunku Strzelca? <clears throat> Słuchajcie, karta mówiąca o tym, że strzelec szuka jakiegoś sposobu na coś, szuka złotego środka, szuka sposobu, szuka pomysłu, jak, jak tutaj być może coś zrobić, aby coś było tak, jak strzelec chce. Bo to jest taka karta, gdzie tutaj jakby idziemy po mądrość do głowy, idziemy po rozum do głowy i szukamy właściwego pomysłu na coś. Ja nie wiem, co też strzelec, nad czym będzie myślał i jakiego złotego środka będzie szukał, albo jakiego pomysłu na jakąś daną kwestię będzie tutaj w głowie mielił, ale jest to, słuchajcie, podyktowane takim troszeczkę, bym powiedziała, ochotą, żeby móc ruszyć do przodu albo przejść dalej, albo, kochani, zyskać coś, albo troszeczkę takie to będzie, słuchajcie, podchodliwe. To znaczy mam to na myśli, że strzelec może chcieć podchodzić kogoś pod coś, albo już to zrobił, bo to jest takie coś w typie takiego, słuchajcie, nie do końca otwartego i szczerego człowieka. To znaczy ja nie chcę powiedzieć, że wy nie jesteście szczerzy, tylko mam to na myśli, że nie będziecie działały z takiego poziomu, że otwarcie przyjdziecie i powiecie, co chcecie, tylko będziecie działać, no załóżmy z takiego poziomu, takiego troszeczkę, e, słuchajcie, no żeby to dobrze zabrzmiało i żeby tutaj ktoś mi zaraz nie wyskoczył z czymś. Ale słuchajcie, no jest to karta szpiega, tak? Jest to karta kogoś, kto, kochani, gdzieś tam podpatruje, gdzieś coś zobaczy, trochę poszpieguje i gdzieś tak, słuchajcie, troszeczkę nie otwarcie, tylko tak troszeczkę z zamurka, kochani, gdzieś kombinuje, co ma zrobić. No tak to po prostu w tej karcie wygląda i nie będziemy tutaj, kochani, słodzić teraz strzelcowi, no bo tak to wygląda. Oczywiście może też tak być, że to nie jest wasza karta osobowa i to nie wy szukacie pomysłu, to wy nie dochodzicie do głowy po co, na co i dlaczego, ale ktoś w waszym otoczeniu, przyglądając się pewnym sprawom, jakby zaczyna jarzyć pewne sprawy, kochani, i szukać jakby, od, jakby właściwej odpowiedzi na coś. Więc dopasujcie sobie to, drogie strzelce, do kogo co lepiej pasuje. Yy, dobra, to teraz koziorożec. No to losujemy dla Was kartę. Koziorożec, co dzisiaj do Was zmierza?
Gadulstwo. Moi drodzy, Wy dzisiaj będziecie rozgadani, powiedziałabym bardziej drogą internetową czy też telefoniczną, moi drodzy, tam wiadomo, tak, pecetową i te sprawy, bo tutaj, kochani, pojawia się karta po prostu wysypu informacji, wysypu gadulstwa, bardziej nie face to face, tylko właśnie poprzez sprzęt, moi drodzy, taki, no krótko mówiąc online, dobra, wiemy o co chodzi, czyli nie tak, że musi, nie musicie się, słuchajcie, ubierać, nie wiem, czesać włosów i wychodzić gdzieś do ludzi, tylko możecie sobie siedzieć, słuchajcie, tak jak ja w tej chwili i, że tak powiem, klepać do Was to, co mi ślina na język przyniesie. Więc te gadulstwo, kochani, może się u co niektórych koziorożców uaktywnić. Dodatkowo dodam, że karta może też mówić, że jakieś pewne sprawy, kochani, dzisiaj ruszą z miejsca, mogą jakieś wiadomości do Was spłynąć, za którymi bardzo czekacie. Te gadulstwo może właśnie przez te wiadomości się, kochani, bardzo mocno tutaj um, uaktywnić, popłynąć. I to, że właśnie pewne rzeczy ruszą, kochani, do przodu bardzo gwałtownie, bardzo szybko, coś może gwałtownie, bardzo szybko u koziorożca się również, kochani, zmienić. Bardzo duża ciągota do kogoś, moi drodzy, albo, albo ta ciągota do Was, koziorożce, też tutaj może nam się pokazać. Sprawy, które już się rozpoczęły, rozpoczęły, dalej będą się rozwijały. To też jest taka dosyć ważna wskazówka, bo czasami jest tak, że coś zapoczątkowało się już jakiś czas temu, chcieliście jakiegoś kontynuacji tego i to nie nadchodziło, no to w tej karcie, kochani, nadchodzi. No i teraz wodnik. Co dzisiaj zmierza w kierunku wodnika? W kierunku wodnika, kochani, zmierza albo czas spędzony z żoną, matką, może być z matką też, kochani, i z żoną też może być, <laughs> podkreślę to dwukrotnie, albo czas, kochani, rozwoju, rozkwitu waszego własnego. To, że wy, kochani, czujecie bardzo mocne ugruntowanie, bardzo mocne poczucie bezpieczeństwa, to, że chcecie coś rozwinąć, chcecie coś udoskonalić, chcecie coś wdrożyć, chcecie do waszego życia wprowadzić coś, co w pewien sposób będzie je rozwijało, będzie po prostu rozkwitało to życie. Możecie, kochani, dzisiaj zrobić sobie jakiś, no nie, dzisiaj sobie zakupów nie zrobicie, ale być może będziecie myślały nad zakupem czegoś, aczkolwiek nie strona polska będzie chciała tutaj w jakiś sposób, kochani, no nawet, słuchajcie, coś kupić, coś po prostu przywlec do domu albo coś pozmieniać w tej chałupie, kochani, że poczujecie, że macie coś wokół siebie, co was zadowala, co się wam podoba, co w jakiś pewien sposób no, jest dla was takim dobrostanem, tak? Bo mam wszystko, tak? Mam taką płodność, mam tutaj wokół siebie różne fajne rzeczy, które mi się po prostu podobają i w jakiś tam pewien sposób czuję się tutaj przy nich na przykład dobrze. Duże zadbanie też o siebie, moi drodzy, gdzieś postawienie na siebie, na, na właśnie na taki samorozwój, kochani, na pielęgnację waszego własnego ciała, moi drodzy, również, co niektóre wodniki mogą poczuć, żeby sobie to zagwarantować, po to, żebyście czuły się piękniejsze, fajniejsze, ładniejsze.
No i tak jak powiedziałam, być może to są jakieś odwiedziny matki, nie wiem, być może jakiejś bliskiej przyjaciółki, ale bardziej mam tutaj na myśli, że jeżeli to jesteście Wy, no to być może Wasze matki się tutaj dzisiaj gdzieś uaktywnią, albo trzeba będzie z nimi być może o czymś konkretnym, kochani, porozmawiać. Możecie poczuć troskę, opiekę, miłość jakiejś osoby właśnie w Waszym otoczeniu rodzinnym, również, moi drodzy. Więc bardzo fajna karta, taka bym powiedziała, rozkwitająco, rozwijająca. No dobrze, a co dzisiaj zmierza do rybek? Myślenie. Słuchajcie, myślenie nie boli i myślenie ma przyszłość, tak? Więc tutaj gdzieś co niektóre, kochani, ryby faktycznie dzisiaj będą się zastanawiały nad czymś, planowały coś, obmyślały coś, grubo sobie poświęcały czas na tym, żeby mielić coś, kochani, we waszych własnych głowach i gdzieś tutaj zastanawianie się, kurczę, no moment, moment, no pomyślmy, jakby można było to ewentualnie podziałać, coś porobić. No dobra, no, no, no tak, no dobra, a może to, kurczę, a może ta, no i gdzieś nad takim myśleniem rybka może się, kochani, dzisiaj głęboko zastanawiać, bo to jest taka sytuacja, że dajecie sobie na to czas, żeby pewne sprawy przykładowo przemyśleć, przeanalizować, bo ta analiza, moi drodzy, dzisiaj u ryb będzie bardzo silnie zaznaczona. Możecie też przez to, kochani, stronić od, powiedziałabym, bliskości, kontaktów międzyludzkich i tak dalej, chyba że ktoś w waszym otoczeniu będzie się izolował, bo ma wiele spraw do przemyślenia, do przeanalizowania, więc jeżeli jest jakaś rybka, która mówi, Boże, Zenek się nie odzywa, to nie, nie dlatego, że, moi drodzy, dzisiaj ma na was, że ma was gdzieś albo was nie kocha. Po prostu zwyczajnie, kochani, gdzieś dzisiaj dużo spraw zajmuje jego głowę i musi te sprawy, droga rybko, przeanalizować, więc ty nie myśl zawczasu, że tutaj ewentualnie jest coś złego albo coś złego się kroi. Absolutnie nie. Więc tak to, moi drodzy, się przedstawia. Kochani, dla Was wszystkich życzę, żeby ten dzisiejszy piątek był przecudownym dniem, takim jak Wy chcecie, kochani, a nie tak jak chcą karty. No i moi drodzy, do usłyszenia później. Buziaki.